Zakończenie biegu z okazji Dnia Niepodległości w Tomaszowie Mazowieckim. Bieg. Jesteśmy na linii mety.
Brawo, wielkie brawa dla pierwszych biegaczy.
Pierwsze osoby dobiegają. Ja dopiero zdążyłem tu przybyć. Biegną jak młode wilki.
O, widzisz, druga piłka. No to niespodzianka taka. Było blisko.
Biegnie bardzo dużo osób.
I biegną biało-czerwoni.
Tam dron. A tu ludzie.
Brawo, wielkie brawa. Kto już przebiegł? Rozciągamy się, aby jutro nie było zakwasów. Brawo, brawo dla kolejnych uczestników naszego biegu. Super. Są też panie, są panowie, są dzieci, seniorzy, rodzice. Cieszymy się, że jesteście z nami i w ten sposób świętujemy wspólnie 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Jest pani Wanda Panfil, brawo! Super, szkoła podstawowa numer 3 dobiega. Brawa! Jest klub sportowy Pilica. I kto już dobiegł, przypominamy o rozciągnięciu się.
Przypominamy o ciepłym piwie i winie. Kto dobiegł?
Brawo, wielkie brawa! Kolejni uczestnicy dobiegają do mety. Dopingujemy, dopingujemy uczestników! Wielkie brawa! Świetnie. Fajna taka rozgrzeweczka usłyszałam.
Ja bym nie przeżył tego biegu. Tylko rozgrzewka.
Cieszymy się, że jesteście z nami. O, jest też pan Marek, już dobiegł do nas. Świetnie. Są rodzice z dziećmi, dziadkowie z wnukami, całe rodziny biegną. Brawo! Kolejni uczestnicy dobiegają na metę. Cudowny to jest widok, widząc całą aleję biało-czerwoną. Cieszymy się bardzo, że jesteście dzisiaj z nami.
Brawo, brawo! Kolejni uczestnicy dobiegają. Pomiar jest zrobiony. Czas, mam nadzieję, lepszy niż w zeszłym roku, ale to przecież nie o to chodzi w biegu Niepodległości, w naszym tomaszowskim biegu Niepodległości.
Pani gdzieś mówi, ale gdzie stoi, nie wiadomo.
Chodzi o to, żeby być razem i wspólnie świętować 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Drodzy Państwo, cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Mamy nadzieję, że za rok widzowie też dołączą do uczestników i pobiegną.
I bardzo ładnie, bardzo fajnie. To lepsze niż fundowanie dla Ukrainy odrzutowców i innej broni, żeby zabijać, mordować dalej.
Jak widzicie, można biec, można truchtać, można iść. Ważne, żeby być z nami i wspólnie w ten nietypowy sposób świętować.
Jak można. Zamiast pomagać ludziom na jedzenie, to kupują za miliony, miliardy broń.
Cieszymy się, że tak licznie przybyliście, że się przebraliście.
I zrzutki robią, chociaż sami nie mają pieniędzy na życie.
I Amazonki też dobiegły. Brawa, wielkie brawa!
Mnie to się nie mieści w głowie.
One walczą na co dzień z chorobą, niektóre już pokonały. Cieszymy się, że są z nami. Brawo, brawo, brawo! I spokojnie prosimy przy mecie. Pamiętajcie o bezpieczeństwie. Biegną z nami też maluchy, więc zwracajcie na nie uwagę, aby nic nikomu się nie stało. Bo tu nie o wyścig chodzi, ale o wspólne bycie razem w tym wspaniałym dniu, jakim jest Dzień Niepodległości. Już 17, po raz 17 biegniemy w Tomaszowie dla Niepodległej. Wielkie brawa, kolejni uczestnicy dobiegają na metę.
Dobrze, że flag ukraińskich nie ma, chociaż teraz. A gdzie będzie?
Dziękujemy grupom, które zgłosiły się na bieg.
Nie będzie. Toż gdzie się ludzie zbierają?
Fit Life, Stowarzyszenie Abstynenckie Azy, Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer 2, Szkoły Podstawowe numer 8, 13, przepraszam, 14, Szkoła Podstawowa numer 3, numer 6, numer 9, numer 10, numer 12, Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer 1, numer 3, numer 6, numer 8, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące, były też przedstawicielki Amazonek. Dziękujemy pani wiceprezydent za rozpoczęcie biegu. I dziękujemy wszystkim mieszkańcom, którzy właśnie w ten sposób zdecydowali się świętować 104. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Wszyscy uczestnicy, którzy biegli, już dobiegli. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Stowarzyszenie Azyl spokojnie do nas dotrze, bo tak jak mówię, jest to bieg rekreacyjny, a nie wyścigi, więc każdy może w nim wziąć udział.
Jeszcze ktoś biegnie. Uważam, że ci ostatni powinien dostać nagrodę.
Dziękujemy bardzo, że w taki sposób świętowaliście wspólnie z Miejskim Centrum Kultury i miastem Tomaszów Mazowiecki 104.
Bo to nie jest nasz czas, tylko to powinno trwać. Powinno się biec jak najwolniej i biec po prostu. A nie ścigać się.
rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Kominy ufundowało Miejskie Centrum Kultury w Tomaszowie Mazowieckim,
Jakie kominy? Jeden zburzyli w Tomaszowie.
które było organizatorem 17. Tomaszowskiego Biegu Niepodległości. Wielkie brawa dla Was, że byliście z nami. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia za rok.
Jak to żyjemy? Jak dożyjemy, to przyjdziemy.
Cieszymy się, że tomaszowskie media były razem z nami.
I przy okazji tej
Szukajcie się na zdjęciach, bo to na pewno fajna sprawa zobaczyć się w tłumie, wspólnie świętując 104.
pokażę, jak wygląda centrum. Dla tych, co nie wiedzą.
rocznicę przez Polskę, 104. odzyskania przez Polskę niepodległości. Zdjęcia będą na stronie Miejskiego Centrum Kultury internetowej, na profilu na Facebooku. Zachęcam do obserwowania. I tam będą zdjęcia. I jeszcze biegnie mamusia z małą córeczką. Świetnie ubrana, biało-czerwona. Wielkie brawa! Brawo, brawo, brawo! Cudownie! Cieszymy się bardzo, że już odległość.
Idą Państwo na końcu tam.
W taki sposób świętujemy.
Kończąc
Brawa, wielkie brawa dla
bieg marszem. I to jest fajne. Super.
w wózkach, ale przebiegła chyba całą trasę sama.
Tam na końcu, proszę zobaczyć.
Brawo, super!
Kochani, biorą w naszym biegu udział także zwierzęta. A jak? Pieski też mogą z nami pobiec. I dzieci, młodzież, seniorzy, dorośli, zrzeszeni, niezrzeszeni, z pieskiem, bo mają kota na punkcie biegania i świętowania.
Super sprawa, idą do końca, świetnie. Państwo, którzy też brali udział. I to mi się podoba. Niosą ze sobą biało-zieloną flagę. To są prawdziwi patrioci, którzy przyszli tutaj uczcić ten dzień. Oni są najwspanialsi.
I skąd wiemy, że ostatni uczestnicy do nas dotarli? Ponieważ jest to Stowarzyszenie Azyl, które dumnie kroczy z wielką biało-czerwoną flagą. Bardzo nam miło, że wzięliście ponownie udział w naszym tomaszowskim Biegu Niepodległości. Już 17. edycja. Wielkie brawo! Stowarzyszenie Abstynenckie Azyl zamyka peleton.
Brawo, brawo.
I nie tylko z Tomaszowa, są też przyjaciele z Zawiercia, ze Śląska i z Milicza. Cieszymy się, widać. Tomaszowski Bieg Niepodległości zrzesza nie tylko mieszkańców Tomaszowa. Cieszymy się bardzo i zamykająca para policjantów. Dziękujemy bardzo Policji i Straży Miejskiej w Tomaszowie za wspólną organizację, za pomysł w organizacji 17.
I dwóch policjantów. Para.
Tomaszowskiego Biegu Niepodległości. Miejskie Centrum Kultury dziękuję wszystkim uczestnikom. Zachęcamy do obserwowania naszego profilu na Facebooku, gdzie zamieścimy zdjęcia z dzisiejszego biegu, więc szukajcie się, komentujcie, udostępniajcie, bądźcie razem z nami w kolejnych wydarzeniach, które organizuje Miejskie Centrum Kultury.
Krzysztof Pazura.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
No dopiero przyszliście.
Okej. Ja na tą chwilę, na ten moment kończę. Tutaj o, przejdźmy na ty. Panowie prezentują. Młodzi chłopcy, raczej nie panowie. Są rozkochani, nie poznałem. I jeszcze pokażę nieco centrum miasta Tomaszowa Mazowieckiego, gdzie znajdują się liczne punkty, jak bunkry. Tutaj nagrywano też odcinki Czterech Pancernych i Psa. Nie każdy wie, co to jest, ale tak było. Tutaj też się znajdują liczne bunkry powojenne, całe kompleksy pohitlerowskie. Tutaj też było getto, zabijano Żydów, mordowano Tomaszowian. Miasto było niemal nie istniało, kiedyś tego nie było w ogóle, zbudowano to dosyć szybko. A teraz miasto umiera znowu.
Powiem ci, sam go wziąłem do ręki jesienią. Ja zadzwonię do kolegi, jak będzie.
Okej. No i dziękuję.